Witam Wacław, jak forma przed jutrzejszą walką przede wszystkim?
Witam ziomuś, forma przed jutrzejszą walką jest zajebista.
E, powiedz, jak przy, przebiegł twój pierwszy proces przygotowawczy?
Stary, przyłożyłem się do niego, tak, oczywiście, przyłożyłem się do niego bardzo, był bardzo krótki, ale wielce intensywny i uważam, że nie dało się po prostu wykonać go lepiej. Wszystko, co zrobiłem, e, zrobi, robiłem na maksa, stary, i przygotowywałem się do tej walki naprawdę poważnie, bo uważam, że jeżeli w coś wchodzę, to po to, nie po to, żeby po prostu coś odbębnić, tylko nie stracić czasu, przepraszam, i e, móc wejść w to w całości, po prostu, żeby nie marnować czasu, bo wszystko, co robimy, możemy zrobić tylko raz i niepotrzebnie później marnować czas na powtórki. E, więc tak, no stary, przygotowałem się.
A, czy trenowałeś jakieś sporty walki wcześniej, czy to jest twoje, twój pierwszy kontakt?
E, nie, nie trenowałem sportu walki wcześniej, ale chciałem, stary, zawsze w to ruszyć. Natomiast e, na początku w miejscowości Kisielice, z której pochodzę, pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiam Olimpię Kisielice przede wszystkim, klub sportowy z mojego miasta, w którym grałem, stary. E, nie było zajęć e, sportów walki. Później, e, jak poszedłem do liceum, to było liceum plastyczne w Gronowie Górnym i wtedy było zajęć e, związanych z tą dziedziną. E, Następnie na studia też w tej dziedzinie, a muzykę robiłem od liceum, więc nie miałem czasu, żeby w to ruszyć na poważnie. Jestem wdzięczny za tą szansę, że mogę tutaj być i przygotować się do tego i pójść na sportowo, tak naprawdę na sportowo przez chociaż póki co dwa miesiące mojego życia. I na początku myślałem sobie, stary, że po walce trochę sobie odpuszczę, ale myślę, że będę trzymał na pewno nie tę ilość treningów, które w tym momencie wykonywałem, ale, ale troszeczkę mniej i na pewno, na pewno o wiele bardziej mi się podobają sporty sztuki, sztuki walki, uprawianie sportu w tej, w tej dziedzinie niż stary siłownia, bo wydaje mi się, że, że, że tutaj trzeba myśleć, tutaj trzeba się rozwijać wielopłaszczyznowo i jest to naprawdę fajne i nie jest nudne przede wszystkim, a, a stary powtarzanie, powtór- robienie powtórzeń stary z ciężarem wydaje mi się troszkę otępiające. <laughs> No tak, tak.
Nudniejsze, nie? Ciekawsze są sporty walki.
Tak, no i fajne, fajnie to działa na core, na, na, no, są ogólnorozwojowe, tak mi się wydaje.
Mm, A przed tą galą interesowałeś się M M A? Śledziłeś galę?
Troszeczkę stary, troszeczkę stary, właśnie nie, nie wchodziłem tak bardzo w ten temat, bo zajmuję się muzyką i stary, to jest moje życie i wypełnia to moment od kiedy otwieram oczy do kiedy je zamykam i szczerze mówiąc nie mogę się już doczekać, aż po gali będę mógł znowu mocniej ruszyć z muzą i porobić klipy, przygotować się na lato i najnowsze premiery ode mnie, bo singli mam bardzo sporo jeszcze z poprzedniego stary roku i, i, i nie mogę się doczekać robienia kolejnych rzeczy, po prostu żeby wyżyć się artystycznie i przekuć właśnie tę zajawkę sportową również w muzykę.
Mm. Twój przeciwnik również zaistniał na scenie hip-hopowej. Jak oceniasz jego umiejętności wokalne?
Spoko, wokalne spoko, no oceniam tak, że każdy ma prawo sobie tworzyć, natomiast nie jestem fanem jego rapu. No i tyle, na tym bym raczej zakończył, nie, nie, nie będę tutaj walił jakichś pstryczków.
No i już.
Na karcie walk mamy jeszcze Filipka. Jak oceniasz jego twórczość?
Widzę go tutaj i pozdrawiam Filipka. Tak, Filipek, Filipek, e, ziomal z wytwórni, on dalej jest w Quality, ja byłem w tej wytwórni na czas e, trzech płyt, zdaje się, e, dwóch płyt legal, legalnych, jakby mm, pełnowymiarowych, to znaczy tych, które występowały w sklepach i wydałem też tam mixtape. E, no i spoko. W, a co do jego muzyki, to myślę, że to jest to, stary, że się rozwija i że progres w tym, co robi, że wciąż pracuje nad swoją muzyką, wciąż ją wydaje, mimo że na początku w moim odczuciu nie była tak jak teraz, co świadczy tylko o tym, że ciężką pracą można dojść do rozwoju, progresu i aktualnie jego muzyka jest jak najbardziej spoko.
Przyznasz chyba, że należy do czołówki polskiego freestylu. E, podjąłbyś się wyskoczyć z nim na freestyle?
Nie, mo- mogłoby być to dla mnie, stary, bardzo <laughs> poniżające i raczej nie wchodziłbym w tą rzekę i nie, nie wyskakiwał z Filipkiem na freestyle. Oczywiście mówiłem teraz o, o działaniach jakby stricte rapowych, o, o, o jego kawałkach, które wydaje jako single, nie o freestylu, bo we freestylu oczywiście jest mega kotem, a, a ja jakby freestyluję tylko zajawkowo, bardziej dawniej, teraz troszkę mniej, ale jak najbardziej freestyle, stary, pomaga w tworzeniu numerów, po prostu złapaniu tego flow tworzenia, prostocie wyrzucania rymów i posiadania banku e, słów często używanych e, gdzieś po prostu w zanadrzu. E, I spoko, coś jeszcze chciałem powiedzieć, ale wypadło mi z głowy.
E, Słuchaj, a czy jest jakiś gracz na polskiej scenie hip-hopowej, z którym chciałbyś nagrać?
Myślę, że ktoś by się znalazł, ale raczej nie wymieniałbym tutaj. Odezwę się do nich na P W. <laughs>
A jakiś gracz, z którym chciałbyś wyjść do ringu?
A nie mam raczej, stary, wrogów i raczej jestem taką osobą, która jest pozytywna, stary. Staram się nieść pozytywny wajbik. E, nie zawsze się to oczywiście udaje, nie jestem jeszcze oświecony, <laughs> ale stary, e, e, jeżeli jakaś walka kolejna, to jestem otwarty na propozycje. Bardziej bym dobierał tutaj przeciwników pod kątem, pod kątem okresu, ich doświadczenia i jakby warunków fizycznych, może coś takiego. A jeżeli chodzi o branżę, to może też bym wybrał kogoś z innej branży niż rapowa, że może niepotrzebnie nie robić sobie wrogów w, na swoim podwórku, albo też z drugiej strony poszerzyć, stary, grono odbiorców o być może fanów tej osoby.
Hmm. Dałeś się poznać jako wychillowana osoba, zarówno na konferencji, jak i na ważeniu. E, powiedz, e, jak podoba ci się taka konwencja? W końcu tutaj bardziej chodzi o hejt, e, bardziej chodzi o całą otoczkę niż o, o samą walkę. Jak się tutaj odnajdujesz? Jak widzisz w ogóle e, e, freak fighty?
Okej, no jestem w tym świecie jako nowy zawodnik, a natomiast moim głównym zajęciem w życiu jest stary muzyka i tworzenie jej. I właściwie na co dzień, tak jak mówiłem wcześniej, staram się być tą pozytywną starą osobą pozytywnym światłem, stary, w życiu ludzi, a, a, a nie kimś, kto polaryzuje, stary, i, i, i szuka konfliktu, bo uważam to za niepotrzebne i za po prostu wydłużenie e, drogi swojej duszy na ziemi. <laughs> I stary, e, spoko, szanuję to, natomiast aktualnie e, nie czuję się w tym super zajebiście, żeby, wiesz, e, jakoś mocno dymić, z tym, że można to zrobić oczywiście kulturalnie i kreatywnie, ale tutaj naprawdę mocno się skupiłem na tych przygotowaniach sportowych i trochę miałem kilka pomysłów, w jaki sposób mógłbym to ugryźć, natomiast wybrałem te przygotowania sportowe, bo ten krótki okres czasu, w którym się przygotowywałem, chciałem poświęcić na maksa, stary, na te sportowe przygotowania, żeby później w oktagonie zaprezentować się na, najlepiej, chociaż rozumiem, że e, tutaj nie chodzi tylko o sportową walkę, ale również o całą otoczkę i oczywiście respektuję to, szanuję, natomiast e, natomiast chyba to jeszcze przede mną.
Traktujesz to jako jednorazową przygodę, czy planujesz jeszcze kiedyś zawalczyć na gali freak fightowej?
Właśnie, dostałem tutaj wyzwanie, podjąłem rękawice z drugim artystą ze świata filmu, ja jestem ze świata muzyki i myślę, że stary, jest to spoko. I myślę, że jeżeli byłem sobą i, i nie robiłem tego wbrew sobie, będąc wyluzowanym na wywiadach czy ważeniu, to, to okej, stary, no. Myślę, że nikt też nie chce, żeby tutaj kogoś skłaniać na siłę do po prostu wybierania innej drogi niż czuję w sobie. A jeżeli chodzi o inne pojedynki, to aktualnie skupiam się na jutrze, a kolejne mam nadzieję, że jeśli przyjdą, to będą spoko propozycjami i będę mógł wziąć w tym udział.